Ale mnie komary obsiadły, masakra. Na szczęście mam siateczkę tutaj w namiocie, więc się nie dostaną do środka. Zapowiada się kolejny słoneczny dzień. Siedzę tu już dłuższych parę chwil. Jest bardzo fajnie. Świeci słońce, jest ciepło. Wieje chłodny, rześki wiaterek. Orzeźwiający, taki pobudzający. Napiłem się już kawy, zjadłem. Zamoczyłem też nogi w jeziorku, ale tutaj są wszędzie głazy, kamienie i ślisko, więc z moimi lękami przed wodą <laughs> nie wchodziłem głębiej niż do, do kolan praktycznie. Fajnie, spokojnie, nie, nie chcę się człowiekowi stąd ruszać, ale trzeba zwijać namiot i jechać, odkrywać nowe miejsca. Ryby mi tu podpływają, takie malutkie, do samego brzegu. Cóż, trzeba się ruszyć. Za każdym razem te góry robią na mnie wrażenie. Wracam do auta.
Zatrzymałem się w przydrożnym barze na kawę, ciastko. Potem stwierdziłem, że jeszcze coś zjem. I kolejna kawa, i kolejna. I tak mi zeszło i zacząłem się zastanawiać, co zrobić z dzisiejszym dniem. No i stwierdziłem, że jestem dość przytyrany i wczoraj już miał być taki luźniejszy dzień, a się <laughs> okazało, że schodziłem na koniec po pionowej ścianie w dół. I dzisiaj czuję już faktycznie <laughs> nogi dość mocno i myślę, że jakbym dzisiaj im coś jeszcze zaaplikował, to mogłyby powiedzieć, że no jak tak dalej pójdzie, to będziemy się kłócić. <laughs> W każdym bądź razie teraz jadąc do Lødingen, w sumie nie mam potrzeby tu jechać i to w ogóle nie jest po drodze nigdzie, ale stwierdziłem, że sobie zobaczę, co to za miasteczko, tym bardziej, że to jest tak w ogóle na jakiejś takiej odnodze i mało, podejrzewam, popularne jest to miejsce, żeby się tutaj udać, ale takie miejsca, takie miejscówki często są zaskakująco ciekawe. I tak sobie jadę, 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 rozglądając się na boki i zobaczyłem tutaj przepiękne widoki. Stwierdziłem, że muszę się zatrzymać i po kamolcach kawałek przejść, ale będzie warto, tak pomyślałem, żeby zrobić zdjęcie i nagrać film, bo widoki są faktycznie przepiękne. Czuję intensywny zapach morza. Widać, że jest odpływ. Ktoś jak zobaczył ten widok, to wyskoczył z butów, <laughs> dosłownie. I ja mu się nie dziwię.
Żarcie dla mewów. Koleś wyrzuca jakieś resztki ryb, których się nie da zjeść, których człowiek nie jest w stanie zjeść, ale inne zwierzęta mogą mieć na tym ucztę. To dość konkretną. Już się mewy zbierają. Właśnie zostawiłem auto na pseudoparkingu <laughs> przy drodze. Jakiś taki dziwna, znaczy tam jest zatoczka, ale obok zatoczki jest takie wyjeżdżone, ktoś tam zostawiał, widać auto, jakaś przyczepa stoi. Więc stwierdziłem, że tam zostawię auto i idę na poszukiwanie noclegu. Tu jest jakaś też pseudo ścieżyna. Tam jest obok jeziorko. Albo to jest fiord, czy jeziorko? Chyba nie, jeziorko. Na jakiej ja w ogóle wysokości jestem? Chyba jestem wyżej od poziomu morza. I tak jak powiedziałem, idę szukać miejscówki do, do spania, żeby się rozbić. Ścieżyna wygląda tak. Coś tu wydeptane jest. A teraz mam rozkminę, czy tu przy samej wodzie, czy troszkę dalej, czy może wyżej.
Tam też jest opcja gdzieś na górze. Nie wiem jeszcze, jak tam wejść teoretycznie. Ale tu przy samej wodzie tu jest mokro jakby. Co chwila gdzieś butem wpadam w jakieś mokradło. Poza tym przy samej wodzie to zawsze zawiewa wiatr. Muszę się tu rozejrzeć. Wracam. Idę na drugą stronę. Na tą stronę, gdzie auto jest. Tutaj są wszędzie kamienie. I jest mokro. Tak zwane mokradła. Nierówno, a poza tym y, widziałem tam cały gąszcz śladów. Nie wiem, czy to są owce, czy kozy. I tam jest jakaś zagroda z tamtej strony za mną. I podejrzewam, że tutaj po prostu wybiegają sobie pojeść trawę soczystą w tych mokradłach. Te owce, barany czy jakieś inne kozy. Nie chcę tutaj się rozbijać. Nie chcę stresować zwierząt i nie chcę, żeby zwierzęta mnie budziły <laughs> albo mnie stresowały. Z drugiej strony poszukam czegoś tutaj. Jeszcze podszedłem tutaj zobaczyć tą górkę z tej strony, bo stamtąd już byłem <laughs> oblukać. Ona jest stroma praktycznie dookoła, a jedynie z całkowicie z drugiej strony jest takie miejsce, gdzie jest najmniej stromo. Ale podejrzewam, że mimo wszystko, <laughs> patrząc na poziomicę, i tak jest tam stromo, tak czy siak. Z tamtej też. No nie chce mi się ani obchodzić, ani <laughs> wdrapywać na górę. To nie na dzisiejsze moje warunki i nastrój. Tutaj gdzieś na dole się rozbija i, i tyle. Będę miał też krócej, szybciej, bliżej do auta. Idę na łatwiznę. No ja już rozbity. Znaczy nie rozbity. <laughs> Nie jestem rozbity psychicznie, tylko jestem rozbity pod namiotem. Pojadłem, popiłem. Praktycznie gotowy do spania. I nawet śpiący już.
Jest godzina, która? dziesięć minut po północy. O, to dzisiaj pójdę wcześniej spać. To jest ta odmiana. Ale co jest bez zmian, to to, że <laughs> kolejny dzień <laughs> zmoczyłem buty. No, to się chyba nie da <laughs> bez tego obejść tutaj. Dzisiaj taki dziwny dzień. Najeździłem się dużo. Nie wchodziłem nigdzie po górach. No przynajmniej nie starałem się. Było kilka podejść jakieś tam na jakieś miejsca widokowe. Ale nie miałem kompletnie ochoty gdzieś tam się wysoko wdrapywać. Ani długo. Więc jakieś takie punkty widokowe i takie gotowe do odwiedzenia miejsca zobaczyłem. Kilka razy musiałem wracać, bo wjechałem w jakieś dróżki, ścieżyny, gdzie nie dało się już dalej pojechać. A nic na końcu nie było. Czasem tak też się kończy właśnie improwizacja. No i chciałem hotel w sumie zamówić na dzisiaj, bo stwierdziłem, że tutaj w tej części jeszcze hotele są w miarę przystępne cenowo. A poza tym jestem zmęczony i potrzebuję odpocząć i wykąpać się i tak dalej. Więc stwierdziłem, że może to jest jeszcze dobry moment, żeby noc bądź dwie nawet tutaj spędzić. Tutaj też są fajne góry dookoła. Jeden jest bardzo wysoki szczyt, bardzo fajny, mi się podoba i mam ochotę na niego wejść, już nie pamiętam nazwy. Ale nie wiem, czy, czy się podejmę tego w końcu. No ale okazało się, że tutaj wszystko jest zabukowane, więc słabo. No i nie wiem jak jutro, czy, czy gdzieś coś znajdę, jakiś hotel, czy kolejna noc pod namiotem. A już tam na Lofotach to ceny po prostu zabijają. <laughs> Nawet za jedną noc. Nie wiem, skąd oni te ceny biorą. I też nie wiem, jak tam będzie wyglądała opcja noclegu pod namiotem. Podejrzewam, że też trzeba będzie kupić jakieś miejsce gdzieś na kempingu. Bo na dziko to nie wiem, czy to się uda. Tutaj jeszcze w tych rejonach są takie właśnie jakieś yy, drogi, co prawda nie prowadzące donikąd, ale, ale takie właśnie mało uczęszczane, że można się gdzieś z boku zatrzymać albo gdzieś wjechać kawałek w las czy coś i zostawić auto i iść się rozbić. No tam już podejrzewam nie będzie chyba takich opcji. Nie wiem, może się mylę, ale tak mi się wydaje. Tam już jest bardzo na turystykę nastawione miejsce, więc tam się <laughs> starają kasę ściągać gdzie tylko się da.
Także nie wiem, co z jutrem. Dzisiaj wcześniej idę spać, nie o drugiej, tylko po północy. <laughs> Mam nadzieję, że się wyśpię, w miarę wcześnie rano wstanę i coś, coś wymyślę, opracuję jakiś plan działania. No. Fajnie wyglądają te obrysy gór. No nic, dobranoc.